Cześć, dzisiaj mam dla Was zestawienie tak zwanych fit batonów. Chciałabym jednak zaznaczyć, że pamiętajcie, nawet produkty z działu tak zwana zdrowa żywność, jedzone w nadmiarze nie są zbyt dobrym pomysłem, bo takie batoniki niepozorne, ale są zawsze skoncentrowanym źródłem energii. Cukry proste powinny, znaczy cukry proste, cukry dodane powinny stanowić w naszej diecie do 10% zapotrzebowania energetycznego, więc osoby, które jedzą mniej, mogą sobie ich dostarczać mniej, a osoby bardziej aktywne czy też sportowcy po prostu mają na nie więcej miejsca w diecie, więc bierzcie to wszystko pod uwagę, dobierzcie pod swoje potrzeby, pod swoje zapotrzebowanie, a ja będę Wam mówiła, ile dany batonik ma kilokalorii, ile ma cukrów na 100 gramów produktu, no i po prostu jaki ma skład. Także zaczynamy. Zaczynamy sobie od takiej totalnej klasyki. Dobra kaloria, można go kupić naprawdę w większości sklepów, także drogerii. Jeden batonik ma 35 gramów i już Wam powiem co i jak. Tutaj widzę, że dostarcza nam 135 kilokalorii i jeżeli chodzi o cukry na 100 gramów produktu, to jest to wartość 42 gramy. Składniki: daktyle, orzeszki ziemne i chrupki zbożowe. Koniec. Fajny, prosty skład, stosunkowo niskoenergetyczna przekąska, tak bym powiedziała, bo po prostu jest jej mało. Więc myślę, że na jakąś czarną godzinę do torebki warto też takie przekąski sobie zabierać. No, osoby, które są bardziej aktywne, to mogą sobie też dobijać węglowodany właśnie w taki sposób smaczny. I kolejne są batoniki z Lidla, z tej serii Bio. Mam tutaj wersję kokos i migdał kakao, tak przeanalizuję sobie kokosa. Jeden batonik ma 30 gramów, 400 kilokalorii na 100 gramów produktu, także wystarczy sobie to pomnożyć razy 0,3 i na 100 gramów mamy 46 gramów cukru. Słuchajcie, skład. Produkt oczywiście ekologiczny, daktyle, wiórki kokosowe, nasiona chia, olejek cytrynowy, koniec. Także też fajny, prosty skład, naprawdę spoko przekąska. Batonik Birał Ewa Chodakowska. On jest naprawdę, słuchajcie, smaczny i taki dosyć oryginalny w teksturze. Smakuje jak taka delicja malinowa, coś w tym stylu. Taki jeden batonik ma 40 gramów, tak? I dostarcza nam 166 kilokalorii. A na 100 gramów mamy 40 gramów cukru. Składniki: daktyle, maliny, migdały, gorzka czekolada. Gorzka czekolada zawsze będzie miała w składzie cukier, także spoko. Burak w proszku, mąka ryżowa, wiśnie. Też fajna przekąska, też Wam bardzo rekomenduję. No i fajna akcja przy okazji właśnie, że 5% ze sprzedaży na walkę z rakiem piersi, to się ceni.
Teraz batonik trochę mniej popularny, dorwałam go w Auchan. Jedna sztuka to jest 40 gramów, dostarcza nam 147,5 kilokalorii. I tutaj, jeżeli chodzi o cukry na 100 gramów, to mamy ich 32. Skład. Suszone daktyle, orzechy laskowe, suszone jabłka, orzechy nerkowca, nasiona chia, sproszkowane płatki owsiane, cynamon i siemię lniane mielone. Także też bardzo fajna opcja. Jeżeli macie blisko Auchan, no to oczywiście można sobie zajrzeć i kupić. Wracając jeszcze do Lidla, te batony, które Wam pokazywałam już w hitach, tak naprawdę wersja daktyle plus orzechy ziemne i kakao plus ziarna kakaowca. Wezmę sobie tą wersję daktyle plus orzechy. Jeden batonik ma 50 gramów, dostarcza nam 219 kilokalorii, a cukry na 100 gramów to 37,6. Skład. Daktyle, orzeszki ziemne, sól. Koniec. Także też fajna, prosta przekąska. Naprawdę polecam, rekomenduję. Kolejny jest baton warszawski. Mniej popularny, kupiłam go akurat w Carrefourze. Jedna sztuka ma 60 gramów, także taki, wiecie, konkretny batonik. Na przykład ta dobra kaloria miała 35, czyli praktycznie połowę mniej. Na 100 gramów cukrów mamy 14,7. I taka jedna sztuka nam dostarcza 286 kilokalorii. Po prostu jest już większy. Składniki: wiórki kokosowe, mąka jaglana, rodzynki, ksylitol, siemię lniane, olej kokosowy, ananas liofilizowany, słonecznik, daktyle suszone, acerola, sól kłodawska, woda. Też fajna opcja. Jeżeli właśnie macie przy okazji gdzieś tam Carrefoura po drodze, to też można sobie wstąpić po taką przekąskę. I na końcu ostatni z tych takich najbardziej popularnych, normalnych batonów. Tutaj mamy akurat Bakalland, oczywiście 100% natury. <laughs> Fajne hasło reklamowe. I słuchajcie, taki jeden batonik ma 40 gramów, dostarcza nam 141 kilokalorii. Także tutaj widzicie w ogóle taką rozbieżność, że na przykład ten warszawski był większy i już miał prawie 300 kilokalorii. Także warto czytać, co się kupuje. I jeżeli chodzi o cukry na 100 gramów, to mamy 41 gramów. Jejku, skład. <laughs> Pasta z daktyli, płatki owsiane, prażone orzechy arachidowe cięte, kakao w proszku obniżonej zawartości tłuszczu, pasta z prażonych orzechów arachidowych. Czyli same dobre kalorie i tyle. Tak jest tutaj napisane. Ocencie sami. Przechodzę sobie do drugiej kubki. Tutaj mam takie 4 produkty, które uważam, że mimo wszystko raczej bliżej im jest do takiego tradycyjnego deseru niż do jakiegoś, nie wiem, fit batona. Po pierwsze mam tutaj taki batonik bio coconut.
Ale słuchajcie, składniki. Pełnoziarnista mąka z pszenicy samoprzy bio, wiórki kokosowe bio, surowy cukier trzcinowy bio, olej kokosowy bio, mąka kokosowa bio, kakao niskotłuszczowe w proszku bio, olej słonecznikowy bio, no i substancja spulchniająca na końcu sól. Czyli po prostu taki, nie wiem, klasyczny wypiek, tylko z cukrem trzcinowym bio zamiast ze zwykłym cukrem. I na 100 gramów mamy tutaj 19,9 gramów cukru, także widzicie już mniej, bo po prostu jest jakby inna baza. Ale nie mam tutaj wartości jednego batonika. Jeden batonik ma 30 gramów i trzeba sobie pomnożyć razy 0,3, 528 kilokalorii. Pewnie wyjdzie około 160. Także tak taka przekąska wygląda. No i teraz mamy taki baton figowy. Kupiłam go w Rossmannie. On był bardzo popularny swego czasu. Skład: mąka pszenna pełnoziarnista, cukier trzcinowy, pasta figowa, syrop z brązowego ryżu, czyli też cukier, dżem jagodowy. Tutaj mamy cukier trzcinowy organik, cukier mielony. <laughs> Dobra, tego dżemu nie będę czytała, to nie ma sensu. Olej rzepakowy, owies pełnoziarnisty. Tutaj mamy dalej glicerynę, sok owocowy, sól morską, naturalny aromat, regulator kwasowości, spulchniającą substancję. No i tyle. Taki jeden batonik ma 57 gramów i dostarcza nam... Aha, i tutaj są, słuchajcie, dwie sztuki w opakowaniu. W jednej porcji, czyli w jednej sztuce, tak? Gdzie to jest napisane? Tak. No sprytne. <laughs> Jedna sztuka to 107 kilokalorii, czyli dwie sztuki to będzie 214. I jeszcze raz, jak on wygląda. Teraz batonik firmy Feel Fit. To jest taki zlepek po prostu suszonych owoców, zlepiony miodem. Także według mnie lepiej jednak sobie, nie wiem, kupić jakąś mieszankę studencką, szczerze mówiąc. Składniki właśnie miód, migdały, orzechy nerkowca, żurawina, rodzynki, nasiona dyni, proso ekspandowane, olej ryżowy, substancja zagęszczająca, agar i sól na końcu. Ale słuchajcie, ten batonik ma tylko 20 gramów, więc dostarcza nam tylko 73 kilokalorie, więc też spoko, taka malutka przekąska, jeżeli lubicie taką właśnie słodką, słodki ulepek, no to będzie coś dla Was. Cukrów ma na 100 gramów 26. No i przypomnę jeszcze, wygląda tak. I jego brat bliźniak w sumie to <laughs> batonik z Biedronki, Vitanella. I tutaj też migdały, żurawina, orzeszki ziemne, po prostu zlepione miodem. Jeden batonik ma 40 gramów, dostarcza nam 209 kilokalorii, a jeżeli chodzi o cukry na 100 gramów, to mamy tutaj 32,4. Składniki: migdały, miód, suszona żurawina, orzeszki ziemne, orzechy laskowe, chrupki ryżowe.
Kakao w proszku obniżonej zawartości tłuszczu, olej kokosowy, koniec. Także jeżeli właśnie gustujecie w takich batonikach, no to też macie oczywiście taką opcję. Ja szczerze mówiąc niekoniecznie właśnie polecam takie zlepki cukrowe. Wydaje mi się, że jeżeli już chcecie coś takiego, to właśnie mieszanka studencka sprawdzi się lepiej, chyba że nie macie takiej właśnie zdolności do kontrolowania jej porcji, no bo takiej mieszanki można zjeść naprawdę bardzo dużo, to taki batonik jednak będzie dla Was troszeczkę lepszy. Dobra, i przechodzę do ostatniej kubki z batonami proteinowymi. Będę Wam mówiła też, ile w porcji jest białka, ile na 100 gramów, bo nie każdy producent niestety podaje jakby makro jednej porcji, więc warto mieć jakiś punkt odniesienia. Zacznę sobie od batonika firmy Zmiany Zmiany, Sztanga. Tutaj polecam Wam generalnie też inne batony tej firmy, bo one są zawsze na bazie właśnie suszonych orzechów, suszonych owoców, orzechów czy tam pestek, a charakteryzują się tym, że są takie dosyć grube, spore, konkretne bym powiedziała. Taka jedna sztuka ma 70 gramów, czyli chyba największy z tych wszystkich. Wartość energetyczna 266 kilokalorii w takim jednym batonie. Cukry na 100 gramów mamy ich 35,1, białka w porcji 15,5, a na 100 gramów 22,1. Składniki: daktyle, orzechy ziemne i białko ryżu brązowego. Także też naprawdę spoko opcja. One są troszeczkę właśnie droższe przez to, że po prostu mają większą gramaturę. Dalej, w Rossmannie kupiłam sobie też batoniki Dobra Kaloria, ta wersja proteina roślinna, czyli one są wegańskie. I teraz tak, słuchajcie, weźmiemy sobie wersję krem orzechowy i sól. Tutaj mam krem orzechowy i wanilię. Taki jeden batonik ma 45 gramów, dostarcza nam 176 kilokalorii. I tutaj w porcji mamy białka, no pokaż się, 11, na 100 gramów 24, a cukry na 100 gramów to 24 gramy. I skład: miazga arachidowa, daktyle, białko grochu, błonnik z cykorii, sól. Też całkiem fajna opcja. Jeżeli jesteście na diecie wegańskiej, to na pewno Was też zainteresuje, ale nie jest oczywiście tylko dla wegan. I ostatnie chyba zdobycze Rossmanowe, z tego co pamiętam, to batoniki Birau Ewy Chodakowskiej. I tak, tutaj mamy wersję masło orzechowe solone, więc musiałam to wziąć. I tak jeden batonik ma 40 gramów, dostarcza nam 165 kilokalorii, białka na porcję ma 10, na 100 gramów ma 25, a cukrów na 100 gramów ma 33. Także też całkiem fajna opcja. Składniki: daktyle prażone, orzeszki arachidowe, suszone białko jaja, wanilia, sól.
Kolejny, niebieski. On jest na bazie białka serwatki, z tego co mi się wydaje. Jedna porcja to 40 gramów, 153,2 kilokalorie. Białka w porcji 15,2, na 100 gramów 38 i cukrów na 100 gramów 22. Składniki: daktyle, czekolada. W tej czekoladzie jest cukier, wiadomo, śliwki, surowe kakao, wiórki kokosowe, proteinowe płatki i siemię lniane. Fajna opcja. I tutaj mamy też wegańską wersję, Vegan Protein. Tutaj mamy białko migdałowe i faktycznie jest na pierwszym miejscu w składzie właśnie białko migdałowe, później daktyle, syrop daktylowy, gorzka czekolada, migdały, orzechy nerkowca, siemię lniane, wanilia. Jeden batonik ma 40 gramów, dostarcza nam 183 kilokalorie, białka w porcji jest 8, na 100 gramów 20, a cukrów na 100 gramów mamy 31. Mam tutaj jeszcze jeden batonik z Rossmanna i słuchajcie, on jest bardzo ciekawy. Zaraz Wam pokażę, dlaczego mnie tak zaciekawił. Tak się prezentuje. Jest to brownie, 13,5 gramów białka, ale obczajcie, jaki jest skład. Daktyle suszone, izolat białkowy, kakao. Koniec. Generalnie jestem bardzo ciekawa jego konsystencji, bo wydaje mi się, że może być trochę suchy. Dam Wam znać tutaj w opisie na dole, jak go spróbuję. Jeden batonik ma 80 gramów, więc jest taki też, wiecie, duży i konkretny. Patrzcie na przykład przy tej dobrej kalorii, jak się prezentuje. A jaki gruby. Także no, mówię, konkret. I tak, wartość energetyczna. Tutaj jedna sztuka to będzie 224 kilokalorie. W sztuce mamy 13,5 gramów białka, w 100 gramach mamy 17 i cukry na 100 gramów 37. Także powiem Wam, że jestem mega zaintrygowana. Z tego co pamiętam, to on był drogi, ale cena będzie oczywiście podana na ekranie. To jest firma Dobry Skład. Dajcie znać, czy właśnie znacie jakieś batony tej firmy. Jestem mega ciekawa. No i ostatnie kilka sztuk. Tutaj mam baton brownie. Paliwo białkowe, kurczę, konkret. 50 gramów ma jedna sztuka, dostarcza nam 140 kilokalorii. Białko w porcji 8,5, na 100 gramów 17 i cukrów na 100 gramów ma 37. Składniki: suszone daktyle, izolat białkowy, kakao o obniżonej zawartości tłuszczu, baton wypiekany. No także widzicie, też naprawdę fajny, prosty skład. Oczywiście większość tych batonów proteinowych ma właśnie sugestię, że dla aktywnych, ale wiecie, no jakby każdy może oczywiście je jeść, niezależnie od tego, czy ćwiczy, czy też nie. Dalej mamy Bakal Sport.
Ten i ten batonik kupiłam w Auchan. Tutaj mamy 35 gramów i składniki: daktyle suszone, figi suszone, orzechy ziemne prażone, krojone, rodzynki sułtańskie, koncentrat białek serwatkowych w proszku i koniec. Jeżeli chodzi o wartość odżywczą, to tutaj jedna sztuka nam dostarcza 135 kilokalorii, białka w porcji 4,7, na 100 gramów będzie go 13 i cukry na 100 gramów 47. Także też myślę, że mało popularny, można się nim zainteresować. Oczywiście, jeżeli lubicie takie przekąski. No i zostały mi batony proteinowe też jeszcze z Lidla. W takiej wersji tutaj mam akurat wanilia, jogurt i cookies. Zajmę się jednym, <laughs> może te ciasteczka sobie weźmiemy na tapet. W porcji jest 45 gramów, dostarcza nam 169 kilokalorii. Białka jest sporo, bo na porcji 22,5 na 100 gramów 50, także naprawdę konkret. I cukry na 100 gramów tylko 1,8. Także no, całkiem fajny skład. I teraz tak, składniki. Białka mleka, izolat białek serwatkowych, substancja utrzymująca wilgoć glicerol, hydrolizat kolagenu wołowego, także nie dla wegetarian, czekolada mleczna na bazie maltitolu, tłuszczu kakaowego, mleka w proszku, miazgi kakaowej i lecytyny z soi z dodatkiem aromatu waniliowego, izolat białka z soi, tłuszcz palmowy, chrupki sojowe, aromat, inulina, sól, substancja słodząca sukraloza i jeszcze mamy przeciwutleniacz alfa-tokoferol. Także widzicie, to już jakby te batony odbiegają, te kolejne też właśnie od tych takich, nie wiem, na bazie właśnie suszonych owoców i orzechów, tam z dodatkiem jakiegoś koncentratu. No ale tutaj, tak jak mówię, jeżeli interesuje Was naprawdę wysokobiałkowa przekąska, to ten baton pod tym kątem jest konkretny. Pewnie tutaj będą sceptycy, jeżeli chodzi o tłuszcz palmowy, ale jest go tutaj naprawdę bardzo mało, a z tłuszczem palmowym głównie sprawa jest taka, że jednak jest niekorzystny pod kątem środowiska, niekoniecznie spożywania w takiej małej, naprawdę śladowej ilości, bo jest on już pod sam koniec, ale to sami generalnie zdecydujcie. Ja nie namawiam, po prostu przedstawiam Wam jedną <laughs> z tych opcji i olej palmowy też będzie zawierał ten batonik. Też go bardzo lubię wbrew pozorom, bo taka jedna sztuka 50 gramów, też jest dostępny w ogóle w Lidlu, właśnie w Carrefourze i tak dalej. Jedna sztuka nam dostarcza 195 kilokalorii, białka w porcji 16,5 na 100 gramów 33 i cukrów 2,8 gramy też na 100 gram produktu, więc naprawdę niewiele.
Składniki. Białka mleka, izolaty białek mleka, koncentrat białek serwatkowych, błonnik rozpuszczalny, orzeszki arachidowe, substancja słodząca maltitole, tłuszcze roślinne palmowe nieutwardzony, shea, substancja utrzymująca wilgoć glicerol, izolat sojowy, błonnik rozpuszczalny akacjowy, skrobia z tapioki, sól, aromaty, substancje słodzące, sukraloza, glikozydy stewiolowe, emulgator, lecytyny z soi, substancje wzbogacające, cytrynian magnezu, witamina C, niacyna, witamina E, kwas pantotenowy, witamina B6, tiamina, witamina B12. Także mimo tego przerażającego składu też Wam rekomenduję ten baton od czasu do czasu. Nie mówię, że po prostu macie go jeść 7 razy w tygodniu, 7 <laughs> dni. Absolutnie nie. Pamiętajcie, że to są raczej takie właśnie przekąski, jakieś awaryjne oczywiście. Także wszystko sobie można wkomponować w dietę, no bo oczywiście dawka czyni truciznę. I teraz batonik z Biedronki. Pokazywałam Wam już go też w hitach z Biedronki. Vitanella, 49 gramów. I teraz muszę się skupić na składzie, bo wszystko jest po prostu w linijkach. Taki jeden baton to 241 kilokalorii. Białka w porcji 13, na 100 gramów 27 i cukrów na 100 gramów mamy 17. I on właśnie będzie zbliżony do tych batonów, do tego poprzedniego, no bo jest właśnie na bazie tak naprawdę koncentratu białek serwatkowych. Tutaj mamy jeszcze tłuszcz kokosowy, mamy maltitole, także jakby bardzo podobny, słuchajcie, nie czytam Wam też całego składu, bo jest właśnie bardzo zbliżony do tych dwóch, ten typ, a jest tutaj mnóstwo nawiasów po prostu, w których zaraz się pogubię. Natomiast też właśnie jako taka przekąska od czasu do czasu mogę go Wam polecić i fajnie dla osób, które właśnie muszą ograniczyć cukier, no to tutaj właśnie głównie jest on słodzony tymi poliolami. Także też jedna z dobrych opcji. I jeszcze teraz wracamy sobie do Bakalandu. Batony Ba. 30% białka, tutaj mam drugą opcję 26% białka, 26 to migdał, arachid, czekolada, a 30 to kofeina, ziarno kakaowe i czekolada. Także wezmę sobie też ten arachid, tak jak porównywałam poprzednie. Jedna sztuka to 35 gramów, dostarcza nam 150 kilokalorii, białka na porcję 10, w 100 gramach 29 i cukry na 100 gramów to 19. I też właśnie bardzo podobne do tych poprzednich, czyli koncentrat białka serwatkowego. Tutaj mamy dalej inulinę, czekoladę, słodzoną maltitolami, syrop maltitolowy jako kolejna substancja słodząca, substancja wypełniająca polidekstroza, orzeszki ziemne prażone cięte, kolagen, olej słonecznikowy, kreatyna, beta-alanina, migdały prażone cięte, błonnik grochowy, aromat, ekstrakt z korzenia żeńszenia, emulgatory, no i tutaj jeszcze mam potas, magnez, witaminy C, B6, B12, ryboflawinę, tiaminę, cynk, niacynę, kwas pantotenowy i kwas foliowy. Już tak wyglądają te batony.
I ostatnie <laughs> dwa. Oshee Protein. Jedna sztuka to 45 gramów, 182 kilokalorie na porcję, białka w porcji 13,5, na 100 gramów mamy 30 i cukrów na 100 gramów mamy 17,4. Jeżeli chodzi o skład, to pewnie się gdzieś zatnę. Białka mleka, polewa kakaowa o smaku gorzkiej czekolady, substancja utrzymująca wilgoć glicerol, glukoza, oligofruktoza, izolat białka sojowego, olej kokosowy, serwatka w proszku, karmelizowane orzeszki ziemne, kolagen, substancja utrzymująca wilgoć polidekstroza, odtłuszczone mleko w proszku, emulgatory, mono i diglicerydy kwasów tłuszczowych, substancje wzbogacające witaminy, tutaj Wam tego nie będę czytała, regulator kwasowości, kwas cytrynowy, naturalny aromat. Już tak jak mówię, też po prostu z typu tych ostatnich. Mówię, przekąski po prostu od czasu do czasu. I ostatnia opcja, też taka mało, mało popularna, więc się na nią skusiłam. Też ją kupiłam w Auchan, tak samo te kupiłam w Auchan i te chyba też były w Rossmannie dostępne z tego co pamiętam. I słuchajcie, tutaj mamy tak, batona, który jest o smaku słonego karmelu, więc oczywiście się musiałam skusić. Dobra, wartość odżywcza. Jeden baton ma 40 gramów, dostarcza nam 164 kilokalorie. Białko w porcji 10, w 100 gramach 25, cukry 33 na 100 gramów. I teraz skład. Gdzie jesteś w składzie? Koncentrat białek serwatkowych, syrop glukozowy, czekolada mleczna, olej kokosowy, substancja utrzymująca wilgoć, sorbitole, inulina, jogurt w proszku, mleko zagęszczone słodzone, serwatka w proszku, mleko odtłuszczone w proszku, sól, syrop cukru karmelizowanego, aromat naturalny, emulgator lecytyny soi. Jeszcze tutaj mamy informację, że inuliny jest 3 gramy w 100 gramach produktu. No słuchajcie, ten baton nie jest jakiś szałowy, szczerze mówiąc. Ma bardzo wysoko właśnie w składzie cukier, tak? Syrop glukozowy. Także no, dla osób aktywnych lepiej, jeżeli właśnie mogą sobie dostarczyć większą ilość tych cukrów dodanych z diety, ale tak jak mówię, jako przekąska od czasu do czasu to Wy musicie zdecydować. Słuchajcie, no jak widzicie, ciężko tak naprawdę ocenia się poszczególne produkty, bo każdy z nas ma, tak jak mówię, inne potrzeby. Wskazałam Wam tutaj batoniki z prostszym składem, wskazałam Wam batoniki proteinowe, właśnie z większą ilością białka, z mniejszą i też takie zlepki, o których mówiłam. Ocencie właśnie samodzielnie, czy to jest dla Was odpowiednie, czy nie. Ja tutaj nie będę mówiła spoko, nie spoko, bo właśnie każdy z nas tak naprawdę może potrzebować po prostu czegoś innego. Mam nadzieję, że taki film mimo wszystko się Wam podobał. Dajcie znać, jaki baton Was najbardziej zainteresował, albo jakie oprócz tego jeszcze inne polecacie.
No i jestem ciekawa, co chcecie, żebym przeanalizowała w kolejnym odcinku. Widzimy się oczywiście też na moim Instagramie i do zobaczenia.